Liga to niesamowite doświadczenia, świetne emocje, kapitalni ludzie.
Jest to taki aperitif, myślę, do przyszłej działalności gospodarczej, ale też do pracy w dużych firmach.
Liga Odpowiedzialnego Biznesu pozwoliła przede wszystkim poznać mi niesamowitych ludzi z całej Polski.
Pozwala na rozwój wiedzy i w C S R-ze, ale też szerzej o ekonomii, o środowisku, o ekologii.
Weszła w takim, w takie środowisko bardzo biznesowe, merytoryczne.
Pięć lat jestem z nią związana, na początku jako liderka, potem ambasadorka, potem współpracowniczka, potem koordynatorka i znowu koordynatorka.
Macie jeszcze szansę na to, żeby zostać ambasadorami C S R Ligi Odpowiedzialnego Biznesu i radzę wam tą szansę dobrze wykorzystać, bo to jest super zabawa, super ludzie i super doświadczenie.
Liga rządzi, Liga radzi, Liga nigdy was nie zdradzi. Zapraszam serdecznie.